Cześć, mam na imię Kasia i z marką Keune współpracuję od początku mojej pracy zawodowej.
Mam na imię Rita i współpracuję z marką Keune od wielu lat. Możemy się Wam pochwalić, że tak naprawdę stworzyliśmy 4 różne style i każda Polka znajdzie to, czego będzie szukała w naszej kolekcji. Kasia, jak wrócisz do początku tworzenia kolekcji, to jakie kobiety widziałaś?
No, jak zaczynałyśmy naszą inspirację, no to przede wszystkim dla mnie było najważniejsze to, żeby stworzyć obraz kobiety, która dobrze się czuje na co dzień sama ze sobą. Czyli jak wychodzi do pracy, jest odpowiednio ubrana, jak wychodzi na imprezę, również się nie przebiera, tylko cały czas jest sobą. Czyli dla mnie taka kobieta to jest osoba, która jest spójna i dobrze się ze sobą czuje.
Podkreśla swój styl i nadaje sobie elegancji, sobie dodaje klasy i nie udaje nikogo, jest indywidualna. Chyba na tym nam najbardziej zależało.
Dokładnie. My miałyśmy tą przyjemność pracować z dziewczyną niesamowicie piękną, plastyczną i mogłyśmy przemycić tam to, co uważamy, że będzie się w najbliższym sezonie sprawdzało najbardziej, czyli ciepłe odcienie. Łączyłyśmy przeróżne odcienie ze sobą, tak żeby powstał ten unikalny efekt, trójwymiarowy i tak naprawdę niepowtarzalny.
Dokładnie, jak stanęłyśmy z fotografem, to same nie mogłyśmy się zadziwić, jak podkreśliłyśmy urodę i tak naprawdę nadałyśmy charakteru naszej modelce i stworzyłyśmy ciepłe odcienie, bo uważamy, że takie odcienie będą królowały w tym sezonie. Co jest dla mnie najważniejsze w pracy instruktora? Najważniejszy jest komfort, jaki dajemy Wam, uczestnikom szkoleń, jako my, jako instruktorzy. Komfort to jest ta wiedza, którą Wy zdobywacie na naszych szkoleniach.
Dla mnie praca instruktora to ciągły rozwój, który motywuje mnie do tego, żeby pracować coraz lepiej, coraz pewniej, więc to daje mi największą satysfakcję.